Narodowe czytanie. Kochanowski versus Zięba. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Choć się najwyższej wzbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie. Tu zawżdy chłodne wiatry z pola zawiewają, tu słowicy, tu szpacy wdzięcznie narzekają. Z mego wonnego kwiatu pracowite pszczoły biorą miód, który potym szlachci pańskie stoły. A ja swym cichym szeptem sprawić umiem snadnie, że człowiekowi łacno słodki sen przypadnie. Jabłek wprawdzie nie rodzę, lecz mię pan tak kładzie, jako szczep napłodniejszy w hesperyskim sadzie.
Trutniu, weź się za siebie i popracuj sobie. Nie będziesz cierpiał nudy, przyrzekam ja tobie. Choć się pomęczysz nieco, czego ja nie zmienię, po co ci wchodzić pomiędzy nierobów cienie? Tam tylko jęki takich, co ubolewają nad losem ciężkim, a próżniactwa się imają. Tutaj zaś u nas, gdzie trud wielki i mozoły, efekty widzisz i suto nakryte stoły. Ja zaś ci radę dać mogę, choć nieporadnie, że śniąc w letargu samowolnie życie kradniesz i siebie pozbywasz, co na swym wiesz przykładzie, tego, co mógł też Adam mieć w swym rajskim sadzie.